Pokazuję ci miejscówki na nowej mapie, a ty musisz zgadnąć, gdzie one się znajdują.
To jest spawn, chyba anty, po lewej stronie od spawna na maksa. Nazwa, nie wiem, drzwiczki.
To jest def i def przed A.
Chicken. Czy jesteśmy przed łącznikiem B?
Wydaje mi się, że to jest mid i to jest wejście do A.
Aha.
Okej, idę ze spawnu. Jest spawn, skręcam w lewo. Ze spawn, czekaj, tak, czyli tędy.
Być może podchwytliwe chcecie mi dać, więc jesteśmy również przed spike site'em A.
Nie, wygląda mi to po prostu na mid.
Po prostu na mid?
Jesteśmy na midzie.
To jest mid od strony y, defensywnej, tak?
Jak byś określiła tą miejscówkę, w której aktualnie się znajdujemy?
To kicia.
O, to po prostu kicia. No dobra.
Na kocie.
Kocia, kawiarnia, nie wiem.
Ja trafię, daj mi chwilę. O, to jest taki box.
Czekaj, czekaj, trzeba sprawdzić, w którą stronę padają cienie, żeby zobaczyć, czy jesteśmy po południowej, czy po północnej stronie.
Nie, def spawn, def spawn, to jest moja Tak, obrońców, obrońców.
Obrońców? Na pewno. Ostatnia definitywna?
Proszę mnie nie nabierać.
No to jest A-side, po prostu A-side. B- B-side, Jezus.
Spike site B.
To jest bombsite y, B?
Spawn atakujący.
A, no prościzna, oczywiście, że tak, proszę bardzo.
Wow, nie mam pojęcia.
No mówię, że chodziłeś po mapie. Gdzie jest taka armata?
Kurczę. To jest w ogóle na tej mapie?
Chodziłem po mapie, jak byłem po stronie C T, więc to musi być Tero.
To musi być, okej. <laughs> Okej, to sprawdźmy.
Więc powiedziałbym Tero spawn.
To jest A i no rozrysuję to po prostu. Tu jest, tu się plantuje pakę, tu jest ten main, a tutaj jest właśnie to, ta miejscówka. Nie wiem, jak się nazywa, ale pamiętam tego twardego boksa.